Niezniszczalne okulary? To całkiem możliwe i wcale nie trzeba daleko szukać. Polski inżynier Grzegorz Falender skonstruował jedyne w swoim rodzaju okulary, które są odporne na odkształcenia i upadek. Zapraszamy na krótką rozmowę z twórcą, którą przeprowadziliśmy w Hotelu Królewskim w Gdańsku.
W zawodzie jestem już trzydzieści lat przeszło i przez obserwację klientów i ich potrzeby i wymagania doszłem do wniosku, że najlepsze okulary to są lekkie, niewidoczne i trzymające kształt i fason. Dlatego szukałem materiału, który by spełniał swoje wymagania. Znalazłem niedawno i to jest ten tytan, który się nazywa trzysta sześćdziesiąt, to znaczy jego można zgiąć do pozycji takiej, nie? I wezmę go z powrotem i on wraca do poprzednich, poprzedniej formy.
Oprawki z efektem pamięci bardzo dobrze trzymają się głowy. Nie spadną nawet, kiedy są ekstremalnie użytkowane.
Jakiego rodzaju szkieł pan do tego używa?
To są szkła organiczne typu plastikowe, to się na, na nie popularnie mówi. Indeks jeden sześć to jest specjalne szkło, które powoduje, że to szkło jest cieńsze i wytrzymałe i jest bardziej odporne na zarysowania i bardziej odpo-, odporne na działanie fi-, siły fizycznej.
Mi się w nich wspaniale chodzi. One przez swoją plastyczność no, są niezawodne i bezkonkurencyjne.
Okulary pana Grzegorza Falendera to unikat na skalę światową. Specjalnie spreparowane tytanowe oprawki w połączeniu z wytrzymałymi soczewkami to marzenie niejednego aktywnego posiadacza okularów. Polecamy również zobaczyć, czy prąd napędzi polskie statki oraz Polonez Jamnik, rekonstrukcja prototypu. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka polnocna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.